Practice any art, music, singing, dancing, acting, drawing, painting, sculpture, poetry, fiction, essays, reportage, no matter how well or badly, not to get money and fame, but to experience becoming, to find out what's inside you, to make your soul grow.
Robiliśmy to samo co wczoraj, czyli spa i jedzonko. Dup, dibi dib dab, ribi dib dab dab, dibi dab. Tamta skała super, nie? Taka jak okręt. Piękne niebo mamy. Wracamy sobie z hotelu do domu. Jest bardzo fajnie, ale pozostaje w sercu pewna niewypełnialna pustka po sekcji spa w hotelu, której nie da się załatać miłością tak po prostu. Można ją by załatać pieniędzmi, ale nie mam ich aż tyle. Przynajmniej mamy ładny widok na niebo i mop Podłęże. Na mopie Podłęże wiele dni spędziłem nagrywając różne programy telewizyjne. W, bar- w barze Taurus nie jeden jadłem chleb. Nic specjalnego w sumie. Luka jest dzisiaj, e, znaczy nie dzisiaj, ostatni dzień, ale wyjeżdża za trzy dni i to jest nasze ostatnie spotkanie. Oby nie w życiu, ale na pewno w Polsce.
Więc dlatego też jestem na mudzie dzisiaj i testujemy ścianę. Uła! Luka właśnie wyjeżdża niedługo. Niestety. Yy, ale dzisiaj jest bardzo dobry dzień, bo on się tutaj rozciąga i dla nas został jeszcze chwilę dłużej na ściance, bo normalnie to by się zebrał i obserwuje, jak ja się wspinam, więc to jest fajne. A Grzesiu walczy z sześć B. Może nie pięknie, ale, ale done. Dzisiaj w sumie mega długi dzień i byłem długo na ścianie wspinaczkowej. Na ścianie wspinaczkowej, gdzie teraz mam w sumie tylu znajomych, że szczerze ciężko z niej wyjść. I można by tam siedzieć, bo oni się rotują, przychodzą yy, nowi, starzy odchodzą, a ja cały czas siedzę. I tak siedziałem i spędziłem dzisiaj tam dobre trzy godziny. Yy, choć planowałem krócej, ale to nieważne. No cóż, yy, dzień będziemy powoli kończyć. Jadę jeszcze odebrać moje klucze od kochanego Grzegorza, który przypilnował mi psa. Dziękuję bardzo za oglądanie do końca i dobranoc.